Istnieje rodzaj ciszy, która nie pochodzi z pokoju, ale ze zmęczenia. Ciszy, która pojawia się wtedy, gdy dusza próbuje szeptać, ale oklaski są zbyt głośne. Gdy cały świat świętuje w tobie coś, co już dawno przestało istnieć. Gdy maska się uśmiecha, a wewnętrzna prawda milknie. To dziwne odkryć, że sukces może być przebraniem. Że to, co świat podziwia, może być właśnie tym, co najbardziej oddala cię od twojej prawdziwej istoty. Czasem oklaski nie są uznaniem, są rozproszeniem. I tam rodzi się ból. Ból bycia świętowanym za coś, co już cię nie reprezentuje. Ból utrzymywania przy życiu roli, która powinna już zostać zakończona. Ból pozostawania tam, gdzie twoja dusza już odeszła. Istnieje żałoba, której nikt nie widzi. Żałoba cicha, która nie nosi czerni ani nie otrzymuje kwiatów. Żałoba, która trwa wtedy, gdy nadal grasz, mimo że scenariusz przestał być twój. Przekonujesz siebie, że to tylko faza, że zmęczenie minie, że to cena podziwu. Ale w głębi wiesz, że wymieniasz swój pokój na prestiż. Wielu wierzy, że sukces leczy niepewność, że bycie podziwianym zapełnia pustkę, ale tak nie jest. To tylko przykrywka. Prestiż to zniekształcone lustro. Pokazuje odbicie tego, czego inni od ciebie oczekują, nie tego, kim jesteś naprawdę. I im bardziej próbujesz sprostać tym oczekiwaniom, tym bardziej oddalasz się od swojej integralności. To jak życie na oświetlonej scenie, z duszą w ciemnościach. Istnieje wyczerpanie, które nie wynika z wysiłku, ale z braku spójności. Zmęczenie, które rodzi się z konieczności codziennego powtarzania wersji siebie stworzonej, by imponować, nie by żyć. Sen już nie daje odpoczynku, niedziela już nie przynosi ukojenia, modlitwa już nie łączy, bo wszystko wokół wymaga występu, a ty zapomniałeś, jak po prostu być. Kierkegaard napisał, że największą tragedią życia jest bycie kimś, kim się nie jest. I ta tragedia jest cicha. Nie wybucha. Wnika powoli, zaczyna się od drobnych ustępstw. Potem przychodzą strategiczne decyzje. Później usprawiedliwienia. Aż pewnego dnia patrzysz w lustro i nie poznajesz siebie. Twoje imię wciąż tam jest. Twoja twarz też. Ale twoja prawda została zastąpiona postacią zbyt chwaloną, by ją porzucić. Jest coś w nas, co reaguje na oklaski natychmiastowym poczuciem wartości. Nauka to wyjaśnia. Mózg uwalnia dopaminę, gdy jesteśmy rozpoznawani. Ale duch wie, że nie każde uznanie karmi. Są pochwały, które znieczulają. Są brawa, które otępiają. Uzależnienie od uznania może wyglądać jak motywacja, ale w rzeczywistości to ucieczka. Ucieczka przed trudniejszym spotkaniem z własną prawdą. Od dziecka uczymy się szukać znaków, że jesteśmy na właściwej drodze.
Ale co jeśli te znaki są zniekształcone? Co jeśli to, co wygląda na sukces, jest w rzeczywistości drogą do wypalenia? Martin Luther King Jr. był oklaskiwany na placach i potępiany w listach. Ale jego misja nie była mierzona głośnością aplauzu. Była podtrzymywana ciszą modlitwy. Wycofywał się do tego, co nazywał wewnętrznym pokojem, gdzie żadne uznanie nie miało dostępu. Tam słuchał. Tam wracał do swojego centrum, bo prestiż jest hałaśliwy, ale pokój ma inną częstotliwość. A ten, kto nie nauczy się słuchać tego, co nie krzyczy, żyje kierując się tym, co imponuje. Nasz mózg jest plastyczny, to piękne i niebezpieczne. Powtarzanie roli zbyt długo zmienia nas w nią. Mózg nie pyta, czy to prawdziwe, po prostu się dostosowuje. Można stać się kimś, kim nigdy się nie chciało być, tylko dlatego, że to działało. Kiedy się orientujemy, jesteśmy już uwięzieni w logice zadowalania innych, utrzymywania znaczenia, niepozwalania, by występ osłabł. Ale istnieje zapomniana mądrość w tym, co proste. Pokój nie musi się udowadniać. Pokój po prostu jest. Mądrość nie rośnie w hałasie, rośnie w ciszy. Rośnie w momentach, gdy wybieramy nie odpowiadać, gdy nie publikujemy, gdy nie tłumaczymy się, gdy wolimy stracić obserwujących niż spójność. Brak oklasków może wydawać się odrzuceniem, ale często jest to moment ponownego połączenia. Wewnętrzne miejsce ciszy to nie ucieczka, to oczyszczenie. Tam ego milknie, a dusza wreszcie oddycha. Wielu ludzi doświadcza załamania emocjonalnego i myśli, że są po prostu zmęczeni. Mówią, potrzebuję tylko wakacji, to tylko faza, to minie. Ale to nie mija, bo zmęczenie nie pochodzi z drogi, pochodzi z braku zgodności. To nie praca męczy, to cena kłamstwa. Dusza nie wytrzymuje zbyt długo życia poza własną częstotliwością. Dążenie do znaczenia za wszelką cenę niszczy rezonans z prawdą o tym, kim się jest. A życie bez rezonansu to początek końca pokoju. Istnieje pułapka przebrana za spełnienie. Gdy zaczynasz wierzyć, że skoro ludzie cię nadal podziwiają, to wszystko musi być w porządku. Że skoro zewnętrzny szacunek trwa, można zignorować wewnętrzne rozdarcie. Ale ta logika jest niebezpieczna. Aplauz może stać się kompasem, nawet gdy sumienie się waha. I właśnie tam rodzi się najcichsze kłamstwo, że aprobata oznacza cel. Ale tak nie jest. Dusza wie, kurczy się nawet gdy na twarzy gości uśmiech, bo nie każde uznanie pochodzi z właściwego miejsca. I nie każde osiągnięcie jest warte tego, co kosztuje wewnątrz. Z czasem powstaje narracja. Odpocznę później.
Odpoczynek staje się nagrodą, która nigdy nie nadchodzi. Pokój zamienia się w przyszłą obietnicę, podczas gdy teraźniejszość jest pochłaniana przez zobowiązania bez sensu. To jak budowanie ołtarza dla uznania, podczas gdy serce żegna się w ciszy. Odroczony pokój to życie roztrwonione na raty. A gdy w końcu nadejdzie moment zatrzymania, często jest już za późno, by zacząć od nowa. Umysł zaczyna racjonalizować pustkę. Może po prostu jestem zmęczony, kiedy mówimy. To tylko stres. Ale to nie tylko fizyczne zmęczenie. To wyczerpanie tożsamości. To ciężar noszenia wersji siebie, która wymaga stałego wysiłku, by się utrzymać. Wyczerpanie nie pochodzi z nadmiaru pracy. Pochodzi z braku sensu. To ciało próbujące ostrzec, że coś już nie jest zgodne i że kontynuowanie w ten sposób to powolna forma samozaprzeczenia. Wielu powtarza, że lepiej być szanowanym niż mieć pokój. Jakby pokój był czymś mniejszym, słabym. Ale nie ma chwały w byciu podziwianym na zewnątrz i rozdartym w środku. To rodzaj sukcesu, który rani, rodzaj osiągnięcia, które krwawi. Rana jest tam, ale została przykryta trofeami, statusem, pustymi pochwałami. Świat bije brawo, ale dusza krwawi. A im większy szacunek, tym trudniej się cofnąć, bo teraz jest coś do stracenia. Niektórzy mylą zdradę siebie z szlachetnym poświęceniem. Mówią, że zrezygnowali z pokoju dla większego dobra, że się poświęcili, że dźwigali krzyż, ale nie każde poświęcenie jest cnotą. Niektóre są w rzeczywistości strachem przebranym za ofiarę, strachem przed powiedzeniem nie, strachem przed zawiedzeniem, strachem przed utratą podziwu. Istnieje różnica między prawdziwym oddaniem a porzuceniem siebie. Pierwsze leczy, drugie niszczy. A wielu niszczy się w imię szlachetności, która w głębi serca jest tylko ucieczką od prawdy. Pokój nie zaczyna się od dodawania. Zaczyna się od odmowy. Nie chodzi o zdobywanie więcej, ale o porzucenie tego, co już nie wspiera twojej istoty. Jest taki rodzaj uzdrowienia, który zaczyna się w chwili, gdy postanawiasz już nie dźwigać tego, co rani. To nie bunt, to spokojna rezygnacja. Rodzaj ciszy, która wznosi się jak święta granica. Gdy mówisz nie z czystym sercem, coś się wyrównuje. I nawet jeśli świat reaguje zdziwieniem, twoja dusza wreszcie oddycha. Istnieje niewidzialna praktyka zwana rozeznaniem. Nie nauczy się jej na kursach ani nie znajdzie w gotowych formułach, ale można ją obudzić w ciszy. Święty Ignacy mówił, że nie wszystko, co lśni, pochodzi od Boga.
I być może to właśnie jest największe duchowe ćwiczenie współczesnego życia. Odróżnić to, co wznosi, od tego, co jedynie zużywa twój blask. Świat pełen jest pięknych zaproszeń, które nie są święte, a przyjmowanie wszystkiego może oznaczać utratę jedynej rzeczy, którą warto zachować. Spójności między tym, w co wierzysz, a tym, co robisz. Powiedzenie nie z prawdą to nie arogancja, to modlitwa. Modlitwa z wyprostowanym kręgosłupem. Modlitwa, która chroni integralność duszy. Wielu myśli, że duchowość to akceptowanie wszystkiego z łagodnością, ale w wierze jest też stanowczość. Jest autorytet w kimś, kto się wyrównał. I ten rodzaj nie jest głęboko hojny. Mówi tak temu, co naprawdę się liczy. Trzeba wewnętrznej siły, by oprzeć się łatwemu uznaniu, kuszącej okazji, oklaskiwanej roli. Bo odrzucenie prestiżu to nie odrzucenie wartości. To wybór miejsca, gdzie twoje światło ma się zapalić i przez kogo. Czasem rozłączenie nie wynika z wielkich decyzji, ale z drobnych zdrad siebie. Każde tak, które narusza twój pokój, to mikroucieczka. Małe zaprzeczenie temu, co należało wypowiedzieć. A zsumowane te odstępstwa budują dziwną ścieżkę, która oddala cię od twojego centrum. Powrót nie wymaga wielkich czynów. Czasem zaczyna się od przyjętego niepokoju, od wysłuchanej ciszy, od zapisania pytania, a nawet od wspomnienia, kiedy zacząłeś oddalać się od siebie. Pomóc może jedna święta praktyka. Weź kartkę papieru, zapisz 3 ostatnie sytuacje, w których powiedziałeś tak, ale potem czułeś dyskomfort i wtedy spójrz na nie uczciwie. Czego się bałeś stracić, gdybyś powiedział nie? Kogo próbowałeś chronić? Jaki wizerunek próbowałeś utrzymać? Często to nie inni nas więżą, ale nasz własny strach przed utratą podziwu. Ale może największym gestem prawdy będzie rozczarowanie, aby w końcu się odnaleźć. Prestiż jest jak reflektor, oświetla, ogrzewa, imponuje, ale też parzy i oślepia. Na początku wydaje się prezentem, ale z czasem staje się więzieniem. Wymaga ciągłego utrzymania. Powtarzaj, błyszcz, utrzymuj, a im więcej światła jest na tobie, tym więcej cienia rośnie za tobą. Bo prestiż pokazuje to, co prezentujesz, ale ukrywa to, co czujesz. To chwała, która wymaga obecności, nawet gdy serce błaga o nieobecność. Pokój natomiast jest jak świeca. Nie świeci światu, ale rozjaśnia pokój.
Nie narzuca obecności, ale podtrzymuje ciszę. Nie przyciąga uwagi, ale pokazuje drogę. Świeca nie rywalizuje, ona po prostu pozostaje zapalona. I może właśnie tego brakuje wielu. Odwagi zejścia ze sceny i zapalenia świecy. Odwagi, by przestać być widzianym, aby znów być całym. Scena wymaga powtarzalności. Musisz być stały, przewidywalny, nadzwyczajny. Świeca zaprasza do wspomnienia. Nie chcę występu, chcę obecności. Jedno to spektakl, drugie to sanktuarium. Gdy żyjesz, by powtarzać, zapominasz, kim jesteś. Gdy pozwalasz sobie pamiętać, wracasz do domu. A powrót nie oznacza rezygnacji, oznacza ponowne połączenie. Oznacza być może życie mniej podziwiane, ale bardziej całe. Prawdziwe dziedzictwo nie polega na liczbie oczu, które cię śledzą. Polega na spójności między tym, kim jesteś, a tym, co dajesz światu. Prestiż znika z czasem. Pokój, jeśli pielęgnowany, przechodzi przez pokolenia. Nie poprzez sławę, ale poprzez etyczną pamięć. Nie przez wpływ, ale przez obecność. Są ludzie, którzy nigdy nie byli na scenie, ale zmienili świat. Bo żyli w zgodzie ze sobą, bo wybrali spójność zamiast próżności, bo wybrali to, co trwa. Nadchodzi moment, gdy trzeba zejść ze sceny, bez skandalu, bez wyjaśnień. Po prostu dlatego, że nie ma już nic do odegrania. Kurtyna opada. I tam, w ciszy po oklaskach, słyszysz coś nowego. Głos, który nie krzyczy, który nie wymaga, który po prostu szepcze. Wciąż jest czas. Wciąż jest czas, by żyć w pokoju, by być tym, kim już jesteś, by iść, nie będąc oklaskiwanym, ale bez podziału w sercu. Nie jesteś winien wyjaśnień tym, którzy uzależnili się od twojej roli. Twoja dusza nie została stworzona, by zachwycać tłumy. Została stworzona, by nieść światło. Więc może dziś jest dzień, by zgasić reflektor, by zejść ze sceny, by zapalić świecę i wreszcie zacząć od nowa.